Siema, witamy Was na kanale Kogut T V.
Siema.
Wybraliśmy się nad jezioro, zrobiliśmy filmik z dwóch dni. W pierwszym dniu było Eldorado normalnie okoni, dzisiaj natomiast ja zapałem trzy. Miałem dwie spinki, kluczowe przynęty to były zielony twister, mały taki trzy centymetry oraz kogut w kolorze brązowym. No i łowiliśmy metodą jigową. No i co, zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. No i jeżeli film Wam się spodobał, możecie zalajkować ten film, zasubskrybować kanał oraz napisać fajny komentarz, miły. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć. Jest pierwszy okonek. Taki. Na taką przynętę. Taki okonek oczywiście wraca do wody. Mój brat ma rybę. Okonka. Na taką, na, aj, niestety spadł na zielonego twisterka.
O. Kurde.
No i łowimy dalej.
O, taki okonek. Ładny, wraca do wody. Eldorado. Mamy okonka. Wielkość nie zachwyca, ale na własną przynętę to radość jest podwójna. O, taki okonek wraca do wody. No i łowimy dalej. Ryba, tym razem u mojego taty. <clears throat> Na jaskółkę. Prawdopodobnie.
O, malutki.
O, taki okonek. Oczywiście wraca do wody. Mamy rybkę. Teraz sobie weszłem trochę do wody we woderach. O, niestety spadła. Mam rybkę. Coś dużego. Ładny bardzo garbusik. Szybko go wyczepię. Już go wam pokazuję. Taki okoń. Z dwadzieścia pięć centymetrów. Oczywiście wraca do wody.
Mogę mnie? Możesz mnie patrzeć?
Jest kolejny okonek. Taki okonek na własnego jiga. Oczywiście wraca do wody. O. Takiego jiga sobie zrobiłem. No jest bardzo łowny. Mamy rybkę. Kolejny dzień wędkowania.
Już szybko wyczepiam i Wam pokazuję. Taka rybka wraca do wody. No i łowimy dalej.